You got to let it go.
Najpierw ogarnę kuchnię. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zmywarka była włączona w nocy, więc muszę włożyć rzeczy, które zostały w zlewie. Wykładam do szuflady teraz nasze rzeczy. Tak sobie to sortuję. Tam mam takie widelczyki. Tutaj to jest w ogóle, wiecie, różne rzeczy, bo cały czas coś tam dokupujemy i na przykład ląduje taka rzecz jak do akwarium dla rybek, do zmiękczania wody, ale tu są takie różne otwieracze, łyżki i ten, to mogę sobie przesuwać, tylko właśnie tam napchało się coś. O, ale chciałam Wam pokazać, że to mogę sobie przesunąć i tutaj jeszcze coś pochować. Tylko że tam było za dużo rzeczy. Taśma dwustronna, a to żel antybakteryjny, a to do zamalowywania na ścianach jakieś, wiecie, takie drobne rzeczy, jak gdzieś tam się coś pochlapie. Także mam tu naprawdę różne <laughs> rzeczy w tej szufladzie, ale generalnie nie musi być aż tak, wiecie, mega estetycznie. Ważne, że wszystko się mieści, wszystko jest. Także od tego zaczynam, czyli ogarniam całą kuchnię i wstawię, nie wstawię zmywarki, włożę wszystko do zmywarki, to co mi zostanie. I wytrę szafki, a następnie wytrę na pewno kuchenkę. No, poogarniam tutaj po prostu, tam przy kotku jeszcze.
Let go. You ready? Go, go. Ready?
Bardzo, bardzo. Lila wycierała właśnie stół. I tak ogarniamy sobie dzisiaj praktycznie, moi drodzy, w piżamach. Ja jestem w piżamie, w spodniach, to wszystko idzie już później do prania. Gdy skończę układać naczynia w zmywarce, zawsze są jeszcze takie naczynia, które trzeba umyć ręcznie. Na przykład ręcznie myję często pokrywki do szybkowaru czy zwykłą tarkę. Gdy skończę zmywanie, będę czyściła zlew, wyciągnę sobie odpowiednie środki, wtedy założę rękawiczki i do dzieła.
You got to let it go. You got to It go. You got to let it go. You got to let it go. Let go, go, go. Ready, let go. You ready, let go, go. Ready, to let go. Ready, let go, go. Ready to let go. Ready, you got to let it go.
Teraz wzięłam mokre chusteczki do dezynfekcji i będę wycierała wszystkie blaty, jak również sprzątała jakieś niepotrzebne rzeczy. Myślę, że też wytrę sprzęty, sami zobaczycie. I przy okazji stwierdziłam, że odkamienię zwykłym octem czajnik. Pamiętajcie, trzeba zagotować wodę mniej więcej dwukrotnie, pozostawić wodę z octem, a potem jeszcze pamiętajcie, że trzeba przygotować co najmniej 3 razy na pusto, chciałam powiedzieć, samą wodę w czajniku, żeby nie pić później, wiadomo, octu.
Got to let it go. You got to let it go.
Jak widzicie, moich sprzętów bardzo dużo w kuchni jest na wysoki połysk, tak samo szafki, jak i kosz na śmieci, więc muszę go teraz dokładnie wyczyścić.
You got to let it go. Let go, go, go. Ready, let go. You ready, let
No i oczywiście, moi drodzy, teraz będę czyściła takim środkiem jak do lustra czy do szyb wszystkie szafki. Nie czyszczę cały czas wszystkich szafek, wiecie, od góry do dołu, tylko najczęściej przy uchwytach i uchwyty, dlatego że tam się najczęściej palcuje. Ale wbrew pozorom szafki na wysoki połysk w kolorze, którym widzicie, nie są aż tak ciężkie do utrzymania. Okazało się, że zmarniał mi storczyk, który miałam już kilka lat, być może po przeprowadzce coś mu nie pasowało i stwierdziłam, że no uprzątnę to, bo nie ma sensu już dłużej ratować go. Od razu powycierałam cały parapet i teraz wycieram naczynia, tak żeby pochować je do szafek. Jak widzicie, częściowo kuchnia jest już posprzątana, ale to jeszcze nie koniec. Teraz będę wycierała kurze, ale w takich mało dostępnych miejscach. Wiecie, tak żeby wszystko fajnie wysprzątać.
Got to let it go. You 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 got to let it go. Ready, let go, go. Ready, let go.
I przechodzimy, moi drodzy, do jednego z ostatnich etapów. Trzeba posprzątać u rabusia, wymienić mu żwirek, poodkurzać całą kuchnię.
You got to let it go.
Musicie wiedzieć, że nie powtarzam każdej z tych czynności przy każdym sprzątaniu kuchni. Za jednym razem po prostu umyję żyrandol czy drzwi, innym razem umyję piekarnik w środku czy mikrofalę. To wszystko zależy od tego, w jakiej czystości jest utrzymana kuchnia. I na końcu zawsze wymieniam ścierkę na czyściutką. Moi drodzy, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeszcze Wam pokażę naokoło, jaki jest efekt końcowy. Jeśli filmik Wam się podoba, zostawcie po sobie jakiś ślad i do usłyszenia.
Got to let it go.